Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Tajemnice adrenochromu, światowe monarchie i ród prawdziwego Draculi, 24 listopada 2022 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Na takim świecie rzeczy, które są cudzysłów realne, mogą bardziej zaskakiwać, aniżeli te cudzysłów nierealne i cudzysłów zmyślone. Dziś chcemy o takiej cudzysłów rzeczy, o takim cudzysłów odkryciu napisać. Otóż rodzina królewska ma powiązania z kilkoma krajami w całej Europie, w tym z Rumunią, i okazuje się, że król Karol III jest potomkiem prawdziwego Draculi, czyli Karol III Dracula, chyba tak jak wiele razy go określałem w taki sposób, Vlada Palownika, i posiada kilka posiadłości w Transylwanii. Monarcha Wysp Brytyjskich, król Karol III, słusznie łączony jest z ruchem zmian klimatycznych wykorzystywanym do przygotowania cudzysłów sceny dla nadchodzącego antychrysta. Jednakże możemy również cudzysłów odkryć, że król Karol III jest bezpośrednim krewnym Vlada Palownika z legendy o Drakuli. Tak na marginesie dodam, że podczas koronacji zjadł pasożytniczą rybę znaną jako minuk, która przez wielu określana jest również mianem cudzysłów wodnego wampira. Zatem niech żyje król, cudzysłów dawniej znany jako książę Karol, książę Walii. Karol III faktycznie posiada kilka nieruchomości w Transylwanii i jest spadkobiercą linii krwi Vlada Palownika. Bezwzględny książę, znany również jako Vlad Tepes i Vlad III Dracula, znany jest z okrucieństwa wobec wrogów i wbijania ich na pale. Żył w XV wieku i mówi się, że zainspirował Brama Stokera do jego słynnego hrabiego Draculi, informuje Cornwall Live. W 1462 roku po bitwie Vlad opuścił pole wypełnione tysiącami nabitych ofiar. Ponad 530 lat później, w 1998 roku, król Karol dowiedział się o swoich związkach z rumuńskim władcą. W rzeczywistości jest jego prawnukiem za pośrednictwem małżonki Jerzego V, królowej Marii. Drzewo genealogiczne w The British Chronicles napisane przez Davida Hatcha potwierdza to twierdzenie. On pochodzi z domu dokładnie Sachsen-Coburg und Gotha, czyli niemieckiej dynastii połączonej bardzo bezpośrednio z czarną szlachtą wenecką. To trzeba powiedzieć w taki sposób. Cudzysłów, nie jest również tajemnicą, że książę Karol bardzo lubi Rumunię, zwłaszcza region Transylwanii. To właśnie po swojej pierwszej wizycie w Transylwanii w 1998 roku dowiedział się o swoim związku z Wladem Palownikiem, związku, z którego jest najwyraźniej bardzo dumny, konkluduje Cornwall Life. Poprzez fundację księcia Walii i książę Karol wykonał wiele prac charytatywnych w Transylwanii, szczególnie w dziedzinie zrównoważonego rozwoju, ochrony i systemów rolniczych. Ze względu na swoje silne zaangażowanie w regionie burmistrz miasta Alba Iulia zaproponował nadanie księciu Karolowi tytułu księcia Siedmiogrodu w uznaniu za bycie wybitnym ambasadorem regionu Transylwanii na całym świecie. Prababka zmarłej matki króla Karola, królowej Elżbiety II, węgierskiej hrabiny Klaudii Redei, również urodziła się i wychowała w Transylwanii w XIX wieku. Król Karol posiada obecnie kilka nieruchomości w regionie rumuńskim, w Istrii, w dolinie Zalului, w Malankraw i Breb. Wioski te stały się teraz popularne wśród turystów. W Istrii słynie z domów w pastelowych kolorach i wpisanego na listę światowego dziedzictwa UNESCO kościoła warownego. Mówi się, że Dolina Zalan należała do jednego z przodków Karola. Cóż rzec, Dracula, picie krwi, królewska linia krwi. Zastanawiam się, czy w tym wszystkim nie jest również powiązane pojęcie cudzysłów adrenochromu. Czy aby cudzysłów adrenochrom nie ma swojego źródła właśnie w Transylwanii pod cudzysłów pieczą Drakuli. Zaznaczam, że są to całkowicie wolne domysły, które nadeszły mnie teraz w trakcie pisania tego artykułu. Zapytajcie, czym jest cudzysłów adrenochrom. Cudzysłów adrenochrom jest jak narkotyk, który jest esencją produkowaną z żywych ludzi i tutaj właśnie dochodzimy do sedna współczesnego światowego satanizmu, który na dobre zadomowił się w kręgach ścisłej władzy. Przede wszystkim substancja ta jest produkowana u dzieci Które są zabijane w straszliwy sposób. Cały proces, delikatnie rzecz ujmując, polega na wyekstrahowaniu z szyszynki dzieci hormonu będącego podstawą cudzysłów adrenochromu. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!